Witajcie, widzowie, w kolejnym przeglądzie snapshota dla Minecrafta 1.21, tym razem snapshota numerku 23W45A. Jeśli chcesz więcej takich filmów, daj znać, zostawiając łapkę w górę, a jeśli chcesz być na bieżąco z nowościami, to koniecznie jeszcze suba z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych przeglądów, jak i innych moich filmów. A teraz lecimy z materiałem. Jeszcze zanim zacznę omawianie nowości, podkreślę tylko, że snapshot został wydany dla Minecrafta 1.20.3, ale zawiera rzeczy, które pojawią się oficjalnie w Minecrafcie 1.21. Dlatego też przedstawię wam ten snapshot jako dla Minecrafta 1.21. Jeszcze tylko szybko powiem, że dla wersji 1.20.3 poprawiono błąd, przez który po postawieniu kilku spawnerów obok siebie ich stykające się ściany znikały. A teraz lecimy z nowościami dla Minecrafta 1.21. Dostaliśmy nową strukturę o nazwie Komnaty Próby, a wraz z nią nowego moba Breeza, nowe spawnery oraz tajemniczy nowy klucz. Omawianie zacznijmy od Breeza. Jest to agresywny mob, który pojawia się tylko i wyłącznie ze spawnerów próby, które znajdziemy w niektórych pomieszczeniach w komnatach prób. Breeze, podobnie jak Blaze, unosi się nad ziemią i czasami może skakać na duże odległości. Atakuje gracza pociskami wiatru, które podczas zdarzenia z graczem zadają niewielkie obrażenia, a dodatkowo po zdarzeniu z blokiem lub jakimkolwiek bytem wytwarzają podmuch wiatru, który odpycha wszystkie byty w promieniu kilku bloków. Podmuchy wiatru mogą również aktywować niektóre bloki, takie jak nieżelazne drzwi oraz zapadnie, furtki, przyciski, dźwignie, dzwony oraz zgasić zapalone świece. Nie mogą natomiast aktywować żelaznych drzwi, żelaznych zapadni, ani żadnych bloków, które aktywujemy za pomocą sygnału redstone. Spawner próby to nowy rodzaj spawnera potworów, który wyrzuca przedmioty po ukończeniu wyzwania, czyli po zabiciu wszystkich zespawnowanych mobów, oraz może mieć różne poziomy wyzwań w trybie wieloosobowym. Poziom wyzwania będzie zależał od ilości graczy w pobliżu spawnera i im więcej graczy, tym większy będzie poziom. Natomiast poziom nie zmniejszy się aż do momentu odnowienia spawnera. W przeciwieństwie do zwykłych spawnerów, spawner próby będzie generował ograniczoną liczbę mobów proporcjonalną do aktualnego poziomu wyzwania. Moby zespawnują się tylko w zasięgu wzroku gracza, niezależnie od wymaganego poziomu światła dla danego moba oraz nigdy się nie zespawnują. Moby spawnowane ze spawnera próby możemy podzielić na trzy kategorie. Walki wręcz zaliczamy do niej zombie, husky oraz slimy. Małej walki wręcz zaliczamy do niej pająki zwykłe, jak i jaskiniowe, małe zombie oraz silverfishe. I walki dystansowej, do której zaliczamy straye, szkielety oraz szkielety z trującymi strzałami. Natomiast poza jakąkolwiek kategorią znajduje się Breeze. A dodatkowo dla każdego moba przy spawnerze są inne bloki. I tak dla Breeza są to rzeźbione bloki tafu, dla Huska rzeźbione bloki piaskowca, dla Slime'a bloki mchu, dla zombie zamszony bruk, dla małego zombie bruk oraz zamszony bruk, dla pająka jaskiniowego kamień, bielica, pajęczyny oraz czerwone grzyby, Dla Silverfisha kamienne cegły, dla pająka kamień oraz pajęczyny, dla Straya zbity lód, dla szkieleta bloki kości, natomiast dla szkieleta z trującymi strzałami są to bloki kości, bielica oraz czerwone grzyby. Gdy wszystkie moby zostaną zabite, spawner wyrzuci zestaw nagród proporcjonalny dla aktualnego poziomu wyzwania, a mogą to być szmaragdy, złota marchewka, pieczony ziemniak, świecące jagody, enderperła, mikstura regeneracji, mikstura siły lub klucz próby. Po czym zaczyna się odnawiać, co trwa 30 minut, podczas których ze spawnera wydobywają się czarne cząsteczki. Spawner prób nie będzie możliwy do zdobycia na survivalu oraz będzie odporny na eksplozję i bardzo trudny do rozkopania, ponieważ kilofem z wydajnością 5 i haste'em 2 zajmuje to około 3 minuty. Po postawieniu go w trybie kreatywnym nie będzie miał domyślnie ustawionego moba. Trzeba go ustawić dopiero jajem spawnującym, tak jak jest to w przypadku zwykłych spawnerów. Oraz co ciekawe, gracze w trybie kreatywnym oraz w trybie spektatora nie będą wykrywani przez spawner. Komnaty prób to nowa struktura występująca w Overworldzie, zbudowana głównie z bloków miedzi oraz staffu, w której możemy znaleźć pułapki, skrzynie z nagrodami oraz różne przestrzenie bojowe. Najczęściej występuje ona na poziomie deepslate'u. Każda komnata prób jest generowana proceduralnie, co oznacza, że każda struktura może wyglądać zupełnie inaczej. Możemy wyróżnić kilka rodzajów pomieszczeń, a są to komnaty, części zwane jako korytarz, wejście oraz przecięcie oraz całe mnóstwo mniejszych pomieszczeń oraz korytarzy. Komnaty są to pomieszczenia z nowymi spawnerami próby. Występują one w 8 różnych wariantach i dodatkowo każdy wariant może wygenerować kilka dodatkowych, losowych części. W każdej komnacie znajdziemy skrzynię z cennymi nagrodami oraz dispensery wraz z drewnianymi przyciskami, które może aktywować Breeze. W dispenserach znajdziemy takie przedmioty jak wiadro z wodą, strzały, śnieżki, jajka, ogniste kule, miotane mikstury spowolnienia, trucizny oraz słabości oraz trwałe mikstury spowolnienia, trucizny oraz słabości lub leczenia. Część zwana korytarzem jest głównym pomieszczeniem, z którego rozchodzą się drogi do pozostałych części struktury. Znajdziemy w nim mnóstwo beczek oraz dekorowanych dzbanków zawierających mnóstwo przedmiotów, uschnięte krzaki w doniczkach lub puste doniczki, świece, a czasem nawet skrzynie z zaopatrzeniem lub losowy spawner próby. Skrzynie z zaopatrzeniem można znaleźć w różnych pokojach i dają ci one przedmioty, które pomogą ci eksplorować tę strukturę. Część zwana jako wejście znajduje się przy korytarzu, a znajdziemy w niej rosnące na środku dębowe drzewo, szyb łączący ją z korytarzem oraz trzy skrzynki. Dwie z nich to indywidualne skrzynki dla tego pomieszczenia, natomiast trzecia skrzynia jest skrzynią z nagrodami. Część zwana przecięciem znajduje się na drugim końcu korytarza i ma dwa warianty. Pierwszy z nich zawiera cztery kolorowe łóżka oraz beczkę z przedmiotami.
Natomiast drugi jest w połowie zalany wodą, a na środku znajduje się drabinka prowadząca do małego pomieszczenia pod wodą z czterema białymi łóżkami oraz beczką z przedmiotami. Ostatnią i zarazem dość tajemniczą rzeczą w tym snapshocie jest klucz próby. Możemy go zdobyć ze spawnerów próby, w skrzyni w pomieszczeniu zwanym wejściem oraz w korytarzu w dekorowanych dzbankach w ilości nawet 3 sztuk. Obecnie klucz nie ma żadnego zastosowania, a jakie ono będzie? Przekonamy się już wkrótce w najbliższych snapshotach. Dlatego strzel suba z dzwoneczkiem, żeby tego nie przegapić. Zostaw też łapkę w górę dla zasięgu, a ja się z wami żegnam. Cześć!